Ja reprezentuję jeden z największych uniwersytetów medycznych w Polsce. Mamy trzy duże szpitale kliniczne. Jeden z nich w kampusie CKD to jest nowy szpital, który budujemy właśnie w takiej myśli szpitala cyfrowego, szpitala bez papieru i opartego na nowoczesnych technologiach. I między innymi dzięki tu współpracy z miastem Łódź, które znajduje się w centralnej Polsce i w ten sposób jakby no, spina wszystkie aktywności z Polski, mam nadzieję, a jednocześnie jest ośrodkiem bardzo wielu firm technologicznych. Chcielibyśmy właśnie w Łodzi wytworzyć ośrodek nowoczesnych technologii, również medycznych. Ponadto no, myślę, że Web Summit jest idealnym miejscem, aby zarówno Łódź, jak i Uniwersytet Medyczny w Łodzi pokazały swoje możliwości i zaistniały również w tym obszarze. Jestem pierwszy raz na Web Summit i na pewno jest to duże, duże wrażenie, jakie przedstawia tutaj środowisko związane z technologiami. Duże spotkanie, bardzo aktywne. Cały czas spotykamy nowych ludzi, więc bardzo dobre miejsce na poszukiwanie nowych pomysłów i współpracy.